Malutki oddech technologiczny. Idziemy do naszych punktów. Najpierw sobie pogaworzę z wami króciutko. Drodzy Państwo, taka liturgia jak dzisiaj to jest krystaliczne niebo. Wasz śpiew, prowadzenie przez panią Agnieszkę, pani organistka, gra. Tam troszkę Asia gadała w pewnym momencie z panią Jolusią, kiedy ja mam, zapowiadam i chcę przyśpiewać, ale mi podgrała melodię, no, masz pięć złotych kary. Bo przed Asperger gadasz organistką, a ona patrzeć na mnie, bo już jest start, a, je, a je, później melodia mi ucieka z głowy, pa, tonacja i macie później problem ze mną. Więc pięć złotych za gadanie, kiedy jest skupienie na szefie, a nie na babach. Panowie ministranci, panie Andrzejku i panie Pawełku, panie Tadziu, wszyscy inni, wielkie dzięki. Przyspieszam kurs roboczy dla pana Romka, pana Adasia, pana Mariusza i pana Krzysia. W tym miesiącu się macie nauczyć samodzielnie służyć. Do Grzeń częściej przyjeżdżać, nie mam. Zaczynamy. Ogłaszam miesiąc cierpliwości do połowy sierpnia względem was. I się musicie nauczyć, bo macie chęci. Tak samo. Pan Krzysiu dzisiaj chciał karę dwadzieścia złotych, bo kropie. Mówię mu, a dziadu, a ty gdzie? A tylu przy ołtarzu. Ja mówię, ale mój Bóg jest nienasycony w ministrantach. Podziękował, ubrał się w komrze elegancko, jest to klasa. Jak to ministrant może być, stać w płaszczu dla kościele, jak tu będzie stu panów w komrzy, tylu chce. Rozumiecie? Mój plan jest setka panów ministrantów. Rozumiecie? Więc w ciągu paru lat osiągniemy tę cyfrę. Bóg chce, żeby ministranci byli pięknie ubrani, pięknie służyli. To aż, aż płonie, pan Józiu, ołtarz. Więc wielkie dzięki. Za to wam wielkie dzięki. O świętym Wincentym wam coś powie. Bo tak ma święto, to jaką historię mam opowiedzieć. Dzieci, bez błogosławieństwa Bożego i dobrych układów w świecie to nie naszalejesz. Wincenty był takim świętym, który zburzył cały układ kościoła myślenia. Potworzył dwa zakony, misjonarzy i szarytki. I złamał zasadę, bo do, do tej chwili baby były tylko klauzurowe, zamknięte, a ten utworzył nowy, nowego ducha, nowy klasztor, gdzie kobiety co rok y, żyją w świecie i co roku składają ślub od nowa. Po roku można wyjść. To była rewolta. Czemu to się mu udało? Ha, gdyby nie miał bogatej, a wpływowej hrabianki obok siebie, to by nic nie zrobił nasz Wincenty.
Hrabianka se uchciała mieć kapłana na swoim dworze i takiego Wincusia znalazła, zanim on poszedł do... To był diecezjalny, wyświęcony dla potrzeb hrabianki. I ona z nim wszędzie jeździła, on jej mszę odprawiał. Życie light, nie umieraj, kapujecie? I pewnego razu hrabianka go wzięła na swoje włościa, żeby tam zobaczył, jak się chłopy mają, co tam się dzieje, żeby coś do nich powiedział. Jak pojechał, jak zobaczył pogaństwo, ona trzy dni na niego czekała. On tam trzy dni spowiadał i głosił kazania. Więc on jej przekazał tą wiadomość o stanie dusz, baba pobożna, a bogata, bo to bardzo ważne. Pobożna, a bogata to jest najsilniejsza ewangelizacja w Kościele. Nie wpływowa. Bo to święty Paweł przez wpływowe to cierpiał, rozumiecie? Bogata, a pobożna. Więc ta go wy, wypieściła duchowo, sparła jego myśli, no nasz bohater pozakładał dwa zakony. Misjonarze to była siła Kościoła przez wieki. Misjonarze prowadzili seminaria i misje. Przez trzy wieki w Kościele katolickim, jak zobaczył <laughs> Wincenty stan duchowieństwa i parafii, tak czym prędzej seminarium trzeba tworzyć. Misjonarze prowadzili seminaria po całym świecie. I tu mi przyszła myśl, bo my się cieszymy Wulgatą, kolejny święty Hieronim. Gdyby on nie miał bogatej Rzymianki, która jego zachcianki utrzymywała, on był w Rzymie, miał, to go wyganiali, co on tam przeżył w Rzymie, przecież ona go utrzymała w Betlejem, koło niego była cała tabuna pobożnych wdów i panien. Kto by mu to pisał? Kto by to koło niego robił? Także dzieci, nie myślcie, że ewangelizacja odbywa się bez pieniądza i bez układów. Więc dzisiejszy bohater mi kazał to powiedzieć wam, jak jego dzieło urosło. Zaczynał od kapłana dworskiego, czyli gadanie, wszystko się krytykuje, bo kapłan dworski to są mistrzowie w gadaniu, to tak, taki macie u siebie, to od chałupy do chałupy, od kominka do kominka. A później jak ból go cylnął, wykorzystał pobożną hrabiankę, a bogatą, więc powstawały wielkie dzieła. Szarytki dziś są najliczniejszym klasztorem na świecie żeńskim, rozumiecie? Szarytki na ziemi polskiej chyba im tylko chyba służebniczki, bo one mają cztery pnie Bojanowskiego, są chyba silniejsze, ale są na samej szpicy z szarytki. Do opieki biednymi, jak rewolucja francuska kasowała wszystkie zakony, nie skasowała szarytek, bo byli bezradni, bo ktoś zajął szpitalami i chorymi. Więc nawet mordercy Kościoła nie tknęli szarytek. Tyle o naszym Wincusiu, żebyście wiedzieli, jaki to święty, jak to wszystko dzieci Bóg prowadzi.
Jak ja zrobię wam tabernakulum, czy wybuduję kościół, jak tu trzeba miliony? Więc Pan Bóg mówi, ufaj mi, a ja ci poślę Szymonów. No i ten przyniesie dziesięć, ten pięć złotych, tamten dziesięć tysięcy, tamten parę kilo srebra. No i dzieci tak powstaje. Ale teraz trzeba przekonać urzędy państwowe, żeby to zrozumiały, że obok ichniejszego świata jeszcze może funkcjonować inny, inny świat, który nie kradnie, bo nie oszukujemy, bo dajemy ze swojego, popłaciliście podatki, wszystko, ale jeszcze oni mają problemy. Więc tak to Pan Bóg dzieci ustawia. I ostatnia myśl. Wiecie, dlaczego mamy tak pięknie przy ołtarzach? Bogate szaty, bogate kielichy wystrojonych was? Bo wasza wiara jest wielka. Pan powiedział u nas w orędziach. Hojność i zadbałość o ołtarz wynika z wiary. Gdzie nie ma wiary, nie ma hojności. Jest to proste. Żebyście byli spokojni, nie mam prywatnego konta, nie mam żadnych zapasów dla siebie, nic o sobie nie myślę. Jeśli mam zapas, to organizacyjny. Na telewizji to wam mówię, nie? Na, na każde, każdą branżę, którą prowadzę, musi być mały zapas, bo co naszalejemy. Ale jeśli idzie o mnie, dzieci jest light, ja mam Pana Boga, a Pan Bóg ma was, więc ja się kompletnie nie przejmuję na temat mojej starości. A jak będę umierał w biedzie i pocierpię, co się mi stanie? Tak nie miałem biednie przez te moje życie kapłańskie, więc nie mogę narzekać, więc tyle o świętym Wincentym. Przypominam, bogata hrabianka, on laicik na początku, kapłan dworski, gdzie, gdzie tam raz na tydzień mszę odprawił, cały czas przy hrabiance w karocy jeździł, wszędzie gdzie ona go brała. No i raz go wzięła na swoje posiadłości, by poszedł zobaczyć, jak tam żyją jej wierni. Więc czekała na niego trzy dni, bo jak on zobaczył dramat wieśniaków francuskich, więc się zajął nimi, Bóg ją cylnął, no i powstały wielkie dzieła. Stąd też nasze dzieło, seminarium, Kościół Ocalenia, Tabernakulum, dzieci nie obejdzie się bez Bożego cylnięcia przez Pana Boga, przez was. Ja mogę wołać o pieniądze, co mi to da? Bóg powiedział, ja ci przyślę Szymonów, a ty się mną zajmij. I wykonaj moją wolę. Więc robię tak, żebyście byli spokojni. Niczym się nie przejmuję. Tylko chodzi o organizację czasu, pracy i tak dalej. Będzie tabernakulum w tym roku na Boże Narodzenie? Będzie. Nie będzie, no to będziemy trzymali u artysty na, na nasze dzieło, bo tam jest wartość srebra, bo trzeba go wypłacić, weźmiemy za dwa lata. No nie ma dyskusji. Pan Bóg ma swoją prędkość, jest kochany. Przypominam, nie drzemie. Jemu też zależy już na prędkości. Nie drzemie.
Tyle mojego wprowadzenia przed kazaniem do dzisiejszego świętego Wincentego. Usiądźcie, zanim będą ogłoszenia, jeszcze jedno kazanie do dzisiejszych rozważań. Po prostu Bóg jest osłabiający i oszałamia nas swoim myśleniem. Muszę wam to tu jeszcze raz to wyoślić, co się wydarzyło ze mną. Dopóki na ziemi będzie przynajmniej jedna msza święta, dopóty krew będzie obficie spływać na dusze cierpiące w czyśćcu i na dusze cierpiące na ziemi. Gdybym miał to zdanie na zmartwychwstanie, to bym na odległość niektórym biskupom głowy postrącał. Ci, co zakazali w ogóle mszy świętej, to są już bandyci. No bo jeśli zablokuje się łaskę, to już jest po ziemi. To, co się dzieje z Kościołem katolickim od marca, to jest zarżnięcie dopływu łaski na ziemię i na was cierpiących. Zerżniemy się, wyrżniemy się, zezrzemy się tutaj na ziemi. Będziemy świadkami niebotycznego piekła przy aklame, aklam, aklamacji jakiej? Ciebie, Kazek, wychwalamy. To się stało już naszym udziałem. Kiedyś nad tym się zgłębimy. Pani Ania, yy, która to napisała, to dostanie za trzecią modlitwę pstryknięcie w nos. Pani Agusia tą modlitwę gdzieś ukryje, żebyśmy wiedzieli, ona jest, bo jest bardzo cenna. I to jest tajemnica mistycznego mojego życia na ziemi. Ona jest tajemnicą tylko Trójcy Przenajświętszej i będzie ona trwać, aż ostatni człowiek opuści tę ziemię. Także koniec może być taki, że wymyślą tyle bakterii, że wszyscy poumieramy. No i będzie goodbye Winnetou. Oni też poumierają. Kapujecie? Okaże, okaże się, że nie potrzeba atomu, wodoru, tylko pychę diabelską tych, co chcą nas redukować i wyrzynać. Są to słowa z węgierskiej mistyczki siostry zakonnej Marii Natalii. Ja ją nieraz wam cytowałem. U niej Bóg powiedział, że Matka Boża z pokorą poprosiła o pięć pierwszych sobót, żeby nie być na równi z Bogiem. Ale nakazał u niej, żeby obchodzić dziewięć sobót ku czci Matki Bożej. Nie pięć, dziewięć. Ma, to są, bo to jest związane z objawieniami Lourdes. Nie, Fatimy, przepraszam, Fatimy. Drugie zdanie.
Drodzy synowie kapłany, kapłani kap, w kapłaństwie, niechaj wasze twarze codziennie promieniują radością i pogodą ducha. Już tu na ziemi przeżywajcie szczęście, szczęśliwość wybrańców do raju. Świat zostanie oczyszczony. To samo jest w naszych orędziach. I stanie się zdolny, aby przyjąć nadzwyczajną łaskę powszechnego pokoju. Dzieci, zapanuje król. Ja bym chciał już czym prędzej. Ale Bóg mówi, ta łaska nie jest spóźniona. Orędzia te były jej wygłoszone w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Ta prędkość Pana Boga nie jest zabójcza. Bądźcie gotowi i módlcie się. Trzecie. Tu mi już Hanusia osłabiła. Bo to, co jest w tej modlitwie, no to ja w tym tygodniu to przeżywam. Kapłani powinni codziennie prosić o ukochanie krzyża i cierpień dla siebie. Ja się pytam już Boga, jak ty myślisz, ile ja jeszcze uniesę? Prosić dla was oraz dusz, które zostały im powierzone. Raz zacząłem nabożeństwo, takie dwa były. Panie, dodaj krzyża. Pan Jezus piernikiem przyszedł w orędziu i powiedz księdzowi, że on nie wie, o co prosi. No oczywiście, gdzie ja byłem osiem lat temu? Prosić o krzyż, to człowiek nie wie, o co prosi, rozumiecie? Dostaje krzyża, siepie się, a jeszcze prosić o nieplanowany, Panie Józku. Gdy czynią to z ufnością, ja udzielam im tej obfitej obfitości łaski, że cierpienie stanie się dla nich słodkie i uzdolnię do heroicznych czynów. No to mnie skusiło dziś Pana Boga, przeprosiłem. No Panie Boże, heroiczność czynów jest dowodem czego? No świętości. Więc musiałem go przepraszać czym prędzej. I dobra, już w tym tygodniu albo w paru, już nie dołóż nic, nic więcej. To, co jest, żebym się ochędożył, a później cyk. Bo to się wydarzyło w czasie, moi drodzy, tego turnusu rekolekcyjnego. Trzy dni tu była taka siekiera, taka zadyma, że ja nie wiedziałem, gdzie się podnieść. Kiedy się już udało to ustawić, przychodzę do pokoju, leżą dwa listy. Gotowe. Urzędowe, rozumiecie? Zaczęli. I to tak sobie mówiłem, Panie Agusiu, jakby to dał Pan Bóg za dwa tygodnie, żebym się dwa tygodnie mógł pocieszyć, że uruchomimy system. Tak, no uruchomimy system. Ale Piotrze, twoje ramiona są silne, bo tak powiedział, jeszcze dołożę. Więc dziś co mi pozostaje mówić? Panie Boże, dokładaj. Choć zaznaczam, nie wiem, co mówię.
Dalej. Wyniszczę w nich to, co zabija miłość, i powiększę ich serca miłości, ich, ich, w ich sercach miłość, do, miłość krzyża i cierpień. Udzielę im daru życia aniołów. Kolejna oferta do dzieci. Nie mogę się frykać i Bogu rogi pokazywać. Otrzymają łaski mistyczne i poznają tajemnicę mojego krzyża. Panie Boże, przepraszam Cię za to, co żem w tym tygodniu w myślach wygadywał. Więc w związku z tym, moi drodzy, moja tresura, którą chciałem wprowadzić względem siebie, moich ministrantów, góralska, nie wejdzie. Bo może nie wszyscy słuchajcie rekolekcji, wam powiem, Góral wygrał, wygrał wielki turniej światowy na temat tresury psów. Bo trzeba było przestrzegać warunki wolności, tolerancji i tych wszystkich przepisów. No i metoda Górala wy, wygrał turniej. Jego pies, owczarek, otrzymał wytresowany. Zadano Góralu pytania, jak go pan wytresował? On mówi, ja miałem tylko jedną komendę. No to jeszcze poruszenie mediów, kamery, bo to jedna komenda. No coś pan mówił do psa. Idziesz do mnie albo nie idziesz. Wszyscy zgłupieli. Jaki efekt? Góral mówi, no pies przychodził do mnie albo nie przychodził. I uznali, że to jest metoda najbardziej niestresująca, wolnościowa. I metoda górala tresowania psów wygrała. Stąd owczarki góralskie albo przychodzą, albo nie przychodzą, kiedy wołasz. A tu Pan, to moje albo, albo z Panem Bogiem, on nie ma albo. Bierzesz krzyż i wymiot. Idziesz. No bo jak chcecie mieć elementy życia aniołów, heroiczne cyny, czyny, łaski mistyczne i poznanie serca Boga, no to dzieci bez krzyża się nika nie wybieramy. Więc ja Pana Jezusa przepraszam. Dziś mnie pani Ania tą modlitwą to mnie tak wzruszała na tym tronie, bo jeszcze jedno miałem myśl, bo nie, bo bym zanudził was. A, to jest dopiero badziewie. To dopiero dziś odkryłem. To jest nieprawdopodobne. Bo w orędziach Bóg nas pokazuje. Zło rodzi zło. Dobro rodzi dobro. Twoja komunia rodzi komunię gdzieś na świecie. Twoja spowiedź rodzi komunię gdzieś na, spowiedź na świecie. Ale dziś jeszcze Bóg pokazał inny aspekt tego badziewia. Słuchajcie. Widzisz, moje dziecko? Święte dusze proszą mnie o łaski i chętnie odpowiedziałbym na ich modlitwy i wysłuchał. Jednak złe dusze interweniują, aby mi przeszkadzać w rozdawaniu moich darów.
Czyli im więcej zła na świecie, tym Bóg ma utrudnione rozdawanie darów. Teraz rozumiem, czemu te piekielne syny promują gender, L G B T, obywatelstwo dają już psom, bo w Belgii jedno zwierzę już ma obywatelstwo. Rozumiecie? We Francji kot tego, jak się on nazywał? Lagerfeld, nie? Tego bóstwa ma majątek, jest prawnym właścicielem stu dwudziestu milionów euro. No idzie zwariować. Po co kotu to? Gdyby ten kotu był rozumny, to ja bym mu dał koziego mleka, a on mi dał tą kasę. Ja bym go tu przyjął za miskę mleka i nie umrze. Bym kozy dla go kota chował. Więc jakie to jest sprytne. Jednak złe dusze interweniują, aby mi przeszkadzać w rozdawaniu moich darów. Ja tego w życiu jako ksiądz nie słyszał. Osoby mi poświęcone powinny wiedzieć, że grzech złych wywołuje straszne konsekwencje. Na przykładzie Niemiec grzech Lutra wywołał nieboteczne konsekwencje dla świata. Druga, pierwsza wojna światowa. Miliony ludzi wyrzniętych. Niemcy w czasie wojny mordowali ludzi gorzej niż baranów, niż zwierzęta. To, to było coś nie, to się nie da opisać, jakie to było bestialstwo. Nie tylko konsekwencje dla nich samych, lecz także dla tych dobrych, którzy sprawiają, ponieważ źli sprawiają, że dusze spragnione miłości nie mogą ugasić swego pragnienia. Dzieci, oni chcą zadusić cywilizację. Twórcy szatanizmu, gender, L G B chcą zadusić cywilizację, rozumiecie? Chcą zablokować dostęp łaski z nieba. A to mnie aż przeraziło. To jakie muszą być konsekwencje grzechów księżych? Kapłanom i sobie umierającym mogę tylko tyle powiedzieć. Ruszyć różańcem, jak Jasiu tak se ruszył różańcem, kiedy babcia mu mówiła, módl się cicho, nie gadaj, skup się, bo na każdym zdrowaśku siedzi aniołek. Jasiu wtedy wziął różaniec. Babciu, hej, aniołki, trzymajcie się. Więc umierającym księżom trzeba tylko powiedzieć, hej, chłopy, no trzymajcie się teraz, bo prawdopodobnie się nie ma już czego w godzinie sądu chwycić. Konsekwencje grzechów, mówi Pan Jezus Marii Natalii Węgierce, są straszne, przerażające. Tyle drugiego kazania. Pani Agatka to umieszcza na regnum, modlitwę, do domu se wrócicie, poczytać to, to się człowiek przerazi.
To ile razy mój grzech był mordercą czyjejś łaski. Pocieszające, że my są tu na ziemi już osądzeni, że, no, że nas leją równo, może się nam uda odpokutować czyściec tu na ziemi, żeby w przeciągu łaski z tymi aniołkami lecieć do nieba. Widzicie, inaczej zamordowałbym was, ale musieliście być bardzo silni łaską, wy i dobrocią, skoro ja tak płonę. Kapujecie? Bo wasza łaska, wasza wiara, wasza pobożność udziela się mi, bo to spływa też na mnie. Wy też równo haratacie ze mnie, ile się da. Jak są błogosław... Ja po, podczas ślubu ostatnio, po dwudziestym piątym błogosławieństwie mówię, ja nie mam siły. Ja nie dam rady mówić, jo, Jan, jo, nie mam, nie mam, bo każdy się łapie tu, mnie chyta, ja trzymam stułę, rękę mi całują, doją równo ze mnie wszystko. I po dwudziestym piątym powtórzeniu odnośnie ja już nie mam siły. I ja później siedział na weselu, na fotelu, od razu kacory przyleciały do mnie sprawy, a ja był konający. Ja, ja chciał siedzieć tylko i ja następnym, jak pójdę na wesele, po rekolekcjach będą tablicę z napisem dajcie mi święty spokój. Bo ludzie nie wierzą, że ja jestem skonany. Wy mnie podnosicie, bo dziś to widzicie, ale wy też równo ze mnie haratacie i czasami muszę wziąć tablicę, dajcie mi już święty spokój. Już nie ma z czego brać. Wypompowaliście wszystko. Dno wysuszone. Jak nie wierzysz, jak to idź do cysterny, do Jerozolimy, tam jest cysterna, tam na dnie już nie ma nic. A kiedyś tam było pełno wody. Bóg później napełni, bo te łaski są. Jak żem czytał ostatnio o Marcie Robin, to żem czopkę z głowy spuszczał. Bo tego też nie wiedział. Ona przez dziesięć lat żyła tylko hostią, nic nie jadła. Dzieci nauka wykreśliła w jej systemie różne hasła, jest zatrzymany proces trawienny i proces odbytowy. Czyli Marta nie jadła, nie sikała, do ubikacji nie chodziła. Kapujecie? czterdzieści lat. I teraz, po przeżyciu mistycznym, kiedy dostawała stygmatów i cierpień, kobieta traciła cztery sześć kilogramów. Ważyli ją. Za dwa dni ważyła tyle samo. Mieli tylko, no nie, nie byli w stanie wytłumaczyć. Proces trawienny wstrzymany, odbytowy wstrzymany, <laughs> ubywa jej ciała, ciała jej przybywa.
Przyjmowała tylko świętą hostię. Bogu dzięki, że mamy taki dar i możemy jeszcze świętą hostię przyjmować. Tyle mojego uniesienia radości na płaszczyźnie wiary. Teraz rozumiecie, czemu wam tłukę? Żeby wieczernik był ogniem, musi być stół. Bo to się udziela wszystkim. Spowiedzi, dwóch kapłanów tłucze, inicjacje, wiara, szukanie, zmagania. I wtedy łaski otrzymują tysiące. Bo te łaski później Bóg udziela tym, którzy są z nami związani, o co się modlimy. Przypominam, zresztą Ducha Świętego, jak pyta się Marię Valtortę, to nie otrzymało jedenastu i Matka Boża. pięćset ludzi, kapujecie? pięćset ludzi dostało łaskę w Jerozolimie, ci wszyscy, którzy byli przychylni Jezusowi podczas drogi krzyżowej. A faryzeusze wyli w bólu. Konali tego dnia. Wyli w bólu. Czyli na drodze krzyżowej było pięćset ludzi przychylnych Zbawicielowi. Czy wszystkie kobiety płaczące, bo ich było kilkaset, wszyscy otrzymali łaskę Ducha Świętego. Stąd też Bóg to cudownie przygotował. Kiedy Piotr wyszedł na ulicę, miał już audytorium pośród swoich bardzo duże. Za chwilę po ogłoszeniach będzie nieszpór, bo około drugiej już można zaczynać nieszpór. Idziemy na procesję, idziemy na obiad. Po obiedzie patrzę na zegarek, więc gdzieś za piętnaście czwarta w wieczerniku będzie przyjęcie do zakonu. Zgłosiły się dwie osoby, Mariola Dunaj i Oskar Bar- Bagrowski. Ogłoszenia takie same jak wczoraj. Za wszystkie ofiary wam dziękuję. Jak ktoś chce coś ofiarować, dać, to do, do biura, do pani Kasi. Jak w sprawie medalionów, to jeszcze złapać panią Agatkę. dwadzieścia minut, dziecko, żeby to było, jakby coś tam miał, coś jeszcze. Panią Agusię zwalniam. A, jeszcze po procesji poświęcenia samochodów. Gdybym nie miał ceremonialnym, bym zapomniał o tym. To to jeszcze kolejne. To będzie o czwartej, nie wcześniej niż o czwartej, bo nie wiem, ile nam zejdzie. Wielki Bóg zapłać wszystkim za piękną służbę, piękne śpiewy, za ogromną pracę na pustelni. Jutro trzymać kciuki za nas. Jutro pięcioro osób pracuje nad koniecznikiem, żeby to sfinalizować. Mamy termin wtorek rano. Na razie jest to nierealne. Tam się może opóźnić, no ale bo wtedy na Boga Ojca nie zdążymy, bo się nie da przy obecnym układzie technicznym w twardej okładce zrobić to szybciej.
To wszystkie moje ogłoszenia. Idę do Pana Jezusa, wystawię Go z wielką radością. Proszę na procesji, co jest pod ręką, to brać do ręki, bo na moich procesjach tylko dziot nic nie niesie. Wierzący ma coś w ręku, świecę, chorągiew, kwiatek wziąć sobie, cokolwiek nieść. Zachęcam do sypania kwiatów. Mam już gorliwe nasze dziewczęta jordanowskie, dziewczęta jasienickie, dziewczęta żywieckie. Sypiemy sobie kwiaty, nie patrzymy na małe dzieci. My się cieszymy naszą wiarą. Chłopy mogą sobie kupić dzwonki, dzwonić se mogą, na przed, tak jak mamy pójść na dzieci. Nasza procesja jest radością wiary. Przypominam, na procesji w Grzechnie Pustelni tylko dziot nic nie niesie. Rozpoczynamy przygotowanie techniczne i za chwilę pieśnią O Zbawcza Hostio rozpoczniemy wystawienie Sanctissimum.